Hejka, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, dzisiaj postanowiłam pokazać wam jeden z paru trików z Charlesem. Zapraszam do oglądania.
Come on, come on, turn the radio on. It's Saturday.
Yy, dobrze, no to możemy zacząć. Stworzyłam sobie takie dodatkowe konto, Charles Triki X D. Yy, I dobrze, teraz się zalogujemy. Już się ładuje. Jeżeli chcielibyście więcej filmów z Charlesem i różnymi trikami, to oczywiście dajcie łapkę w górę i w komentarzu, czy wam się ta seria podoba. Dobrze, ja już jestem. Jak możecie zauważyć, moje zwierzątko to jest y, lama, która jest, która była kiedyś w zestawie z V I P-em y, Star bodajże, na rok. Więc widzicie, że ja ją mam. Jak to się stało? To wam mogę jeszcze raz pokazać, ale jak mieć ją za darmo, nie trzeba wydawać ani pieniędzy, ani nic. To dobrze. To tak, włączamy Charlesa. Już nam się ładuje. Dobrze, już nam się włączył Charles. Naciskamy urodzinowa wyprzedaż, znaczy no albo V I P, no na razie jest urodzinowa wyprzedaż, więc dajemy S Q, Edit Response, I M F i sobie tutaj zmieniamy money i mamy osiem, to jak widzicie mamy osiem, to jest osiem i teraz wpisujemy tutaj kilka zer. I X U. I teraz mamy tutaj osiemset, osiemdziesiąt tysięcy Starcoin. Wchodzimy teraz na zwierzaki, na Bonis. Znowu włączamy Charlesa. <clears throat> Już nam się będzie ładnie ładować. Wciskamy tego zwierzaka za siedemset pięćdziesiąt Starcoinsów. Jak nam się włączy Charles, wciskamy kup, wciskamy Edit Request, I M F i tutaj to, to drugie zmieniamy, że jak to jest dwadzieścia sześć, to zmieniamy sobie na przykład, chcemy mieć yy, takiego chińskiego zwierzaka, to zmieniamy na sześćdziesiąt osiem. I S Q i wychodzimy. I teraz naciskamy. Jak widzicie, mamy jajko. Możemy sobie zapisać. Powinna nam wyskoczyć taka informacja jeszcze, że y, twój zwierzak został zakupiony i znajduje się w twoim pokoju, ale nie wiem czemu, ale mi nie chce wyskoczyć to. Jeżeli nam to wyskoczy, to naciskamy OK i wchodzimy do pokoju. Naciskamy edytuj mój pokój. Naciskamy tu jajko, ustawiamy sobie gdzieś w pokoju, zapisujemy. Hajsik leci, nie, fame leci, fame, fame, fame. I teraz będziemy mieli to jajko, nam się teraz przemieści. O, widzicie, już się przeniosło, naciskamy. I mamy takiego chińskiego, fajnego. Możemy sobie go nazwać. Na przykład, no nie wiem, yy, heheszki. Yy, możemy go na, dać mu jedzenie. Piszemy sobie nazwę. Możemy z nim zagrać w piłkę.
A, dobra, trudno. Nie udało mi się do stu dojść. Nie wiem czemu, ale powinno nam już to zniknąć, ale dobra. Fajnie. Możemy go umyć. No i w ogóle możemy się nim opiekować. I on nam tutaj nie zniknie. Zostaje nam na zawsze, nie banują za to, nie będziemy go mieć już na zawsze. No to tak, co tam jeszcze? No i to było wszystko w, w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie więcej trików z Charlesem, to oczywiście, tak jak mówiłam wcześniej, łapka w górę i piszcie pod y, filmem w komentarzach, y, o jakim triku chcielibyście wiedzieć, albo y, czy chcecie w ogóle jeszcze tą serię. No dobrze, no to wszystko, to pa!